Też w tym roku ponad 2,5 hektara na podstawie decyzji kolonizacyjnych wojewody pomorskiego.
A jeszcze tak w międzyczasie chciałam zapytać, ulica Kminkowa jest całościowo przejęta?
Tak. To jest jedynie, to był jakiś fragment ulicy i w trybie tak, to jest tutaj co akurat opisane jest.
Tylko
Jeszcze, a właśnie oprócz tego opisu jest szczegółowa taka na końcu tabela. W tabeli są podane działki i powierzchnie.
W tym Kminkowej, nie?
To jest, tak.
Szczegółowo.
Tak, już są wymienione działki i powierzchnie. To są takie małe to odcinki akurat.
Jest ten
Laliowa i Kminkowa jest tu jest.
Czy to na BIP-ie jest? Czy...
też, tak, na BIP-ie jest.
Tak?
Dokładnie. Dlatego pytałam, czy cała ulica, czy tylko fragmenty.
Nie, to jest 380, działka 103 metry akurat. Było to wykonanie ulicy Kminkowskiej wraz z kanalizacją deszczową na terenie działek, są wymienione numery i my przyjęliśmy akurat 380, 103 metry. To jest na stronie 14, 15 akurat jest wymienione. To akurat nie były takie dużo zmiany.
Chyba jedna była działka.
Tak, to 380 akurat. Przy każdej działce jest też szczegółowy opis. W tym roku nie zbywaliśmy mienia w trybie jakiegoś tam przetargu czy sprzedaży. Jedyna okoliczność to było zasiedzenie działki gminnej w Kierbuszyn. Gmina w czasie roku takiego kalendarzowego również otrzymuje, zwiększa się budżet w wyniku różnych takich realizacji w formie decyzji na przykład, czy jakichś opłat związanych z użytkowaniem wieczystym i do takich no, finansowych napływów może zaliczyć tak renty planistyczne, czyli opłaty w związku z wzrostem wartości, opłaty adiacenckie, czyli w przypadku budowy infrastruktury, czy w trybie podziału, to są właśnie te renty planistyczne, te opłaty adiacenckie, przepraszam. Jeszcze tak są te opłaty roczne z tytułu użytkowania wieczystego lub opłaty z tytułu służebności.
Z tytułu podziału to są obligatoryjne opłaty.
Tak.
Z infrastruktury też, nie?
Tam jest też, tak. No i budowy dróg też, to jest jeszcze trzecia opłata. Są trzy opłaty adiacenckie akurat.
A z których właśnie opłaty adiacenckie wprowadziliśmy w ubiegłym roku? Były takie? Z dróg?
Z tytułu budowy dróg.
Jako domu? Jako domu? Tak, sukcesywnie.
Tak.
Ta droga, która jest budowana,
Bo to jest
Tak.
to generalnie z automatu wszczynamy, czy tam zlecamy wycenę na te opłaty adiacenckie, nie?
trzeci.
Bo nie wszystkie te, co są budowane drogi, to są opłaty adiacenckie.
Typowo budowa od A do Z, czyli musi być pozwolenie na budowę i zakończenie.
Tak, a przebudowa nie podlega już.
Nie, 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 nie.
No właśnie.
Budowa.
I budowa to która droga?
Jeżeli chodzi o taką...
Znaczy tutaj pani Basia powiedziała hasłowo, z czego mamy
Tak.
Tak, tak.
dochody. My nie robimy tutaj informacji odnośnie dochód, z których
Jakieś...
Mhm.
dróg. Akurat w tej
Tylko ogólnie,
Tak,
mienie, nie?
rozumiem.
tak.
Ogólnie tylko.
W budżecie są tam jakieś rozdziały i tam jest opisane wtedy środki, z jakich tam pochodzą.
Tak, ale ta droga, tak jak pani kierownik powiedziała, jest kompleksowa, wszystko od razu jest, nie jest tak.
No, bo tu są skomasowane te informacje.
Tak, tak, tak.
Dziękuję.
Mhm.
Teraz tak, mienie gminne może być właśnie jako taki zasób gminny lub może być trwale rozdysponowane. Akurat w naszej gminie jest kilka tutaj takich punktów. Trwale rozdysponowane są to takie grunty, które oddane są w użytkowanie wieczyste.
Na przykład dla nowych Państwa to są jakie?
Tak, 50, tak, 50 tereny garaży w Pogórzu.
I tam przy tej, no.
Tak, tak, na przykład przychodnia zdrowia.
To te 54 hektary, tak?
Tak, tak.
To są garaże?
Nie tylko, no właśnie mówię, garaże, przychodnia zdrowia, teren ujęcia wody w Dębogórzu, w Kazimierzu, oczyszczalnia w Dębogórzu Gminnym.
Mhm. Dalej.
Mhm. Są też w trwałym zarządzie jednostek budżetowych i organizacji, ponad 6 hektarów, czyli to są tereny szkolne, Gminna Biblioteka Publiczna i DOPS. W nieodpłatnym użytkowaniu to są rodzinne ogrody działkowe i to ponad 25 hektarów. Drogi gminne 190, no, około 192 hektarów. Zabudowane budynkami mieszkalnymi, komunalnymi, czyli to są lokale, gdzie mamy właśnie najemców naszych. No i działka zabudowana dworkiem i mostem. Tak, to wszystko. Właśnie na końcu właśnie jakby tego opisu takiego są takie właśnie tabele. Pierwsza tabela to są właśnie te grunty, które my otrzymaliśmy właśnie na podstawie umowy dzierżawy, użyczenia, czyli grunty Skarbu Państwa lub osób fizycznych, prawnych. Nabycie mienia, czyli te szczegóły są opisane, działki z powierzchniami i opis taki jest, czy to są drogi z podziału, jaki akt, data, czyli taki szczegółowy już opis poszczególnych tych nieruchomości.
Tam jeszcze w Kazimierzu tu mamy, tak, przepraszam, że pytam, zawarta umowa najmu zgodnie z wyrokiem sądowym, nakaz zapewnienia lokalu socjalnego to kiedy?
Rodzina mieszkała na terenie cmentarza komunalnego w Pierwoszynie, no i w wyniku eksmisji musieliśmy zapewnić lokal dla tej rodziny, to już nakaz sądowy właśnie w Kazimierzu ta rodzina mieszka. Tam jedna pani znaczy zmarła, mąż teraz został.
Mhm.
W tym budynku, gdzie przedszkole, nie?
Tak, to mieszkanie.
Bo dlatego tak widzę, że tam jest nakaz sądowy.
Mhm.
Opisane też mamy takie umowy wymienione, które da...
A w tej świetlicy w Dębogórzu to też już jest
U góry mieszkanie cały czas.
Komunalne. Tak, tak.
cały czas tam mieszka, tak?
Cały czas. Mhm.
Mhm.
Powinno być też dożywocie, nie?
Jeszcze w wyniku uchwały Rady Gminy z 2012 roku gmina zawiera takie umowy służebności przesyłu z przedsiębiorstwami przesyłowymi jak Energa, OPEC, przepraszam, i PEWiK, jeżeli jakaś infrastruktura właśnie jest położona w gruncie gminnym, to przedsiębiorstwo do nas występuje o zawarcie umowy służebności przesyłu. I to są te umowy, które są zawarte.
A Prointernet też ma umowę?
Znaczy to są te, które w 2023 zostały, tak.
A one wcześniej byli, tak. Mhm. Okej.
No i na końcu wykaz działek z powierzchniami na poszczególne obręby i wykaz mienia to już jest z referatu księgowości, tabela zestawienie środków trwałych.
Mogę zapytać? Mogę?
Proszę bardzo.
Do tego przy powierzchni tutaj już wliczone jest to poszerzenie i ta uchwała, którą żeśmy przejęli wody?
To jest mienie gminne akurat.
Jako mienie gminne.
To jest gminne, to jest opisane, a wody nie są mieniem gminy.
Wody to są na gruncie Skarbu Państwa.
Na gruncie Skarbu Państwa, tak.
Aha, aha, okej. No bo żeby nie było, że...
Bo to...
Bo powierzchniowo, tak.
Powierzchniowo ta powierzchnia jest większa wyposagowo, ale grunty są Skarbu Państwa.
Większa, o to mi właśnie... Aha, a i nie są ujęte, bo to są pieniądze.
No nie,
Dobrze,
Tak, my tylko
tak.
dobrze, dziękuję.
opisujemy, tak, to jest grunt stanowiący własność.
Czy ja mogę, Pani Przewodnicząca?
Tak, proszę bardzo.
Ja mam pytanie odnośnie tej działki w Pierwoszynie, bo wiemy, że jest wyrok sądu, prawda, ale czy my jako gmina podjęliśmy wszelkie niezbędne czynności, żeby nie stracić tej działki? Jakieś kroki? Czy gmina się odwoływała od tego wyroku? I drugie pytanie, czy na dzień dzisiejszy toczą się jakieś postępowania sądowe właśnie, czy to przez firmy, czy przez osoby prywatne o zasiedzenie gruntów gminnych, czy istnieje ryzyko, że stracimy kolejne ziemię?
Odnośnie Pierwoszyna to wystąpimy do radcy, jak sytuacja, to nasz pełnomocnik, radca prawny, adwokat występował w imieniu gminy. A do tych pozostałych to nie wiem, czy komisja wtedy chciałaby wystąpić.
Tak, będziemy wniosek, bo ja też chciałam wiedzieć, czy mamy jeszcze takie...
Tak.
Tak, czy się toczą, tak. To tu Agnieszka, będziemy wniosek.
To ja może skonkretyzuję to pytanie pani radnej. Chodzi o 3 hektary, które są w sądzie.
Znaczy mnie ogólnie cała gmina interesuje, panie Kamilu.
Na jakim etapie jest to postępowanie? Na jakim etapie?
O które 3 hektary?
Proszę?
W suchym worze prawdopodobnie.
Które 3 w Suchym Borze?
Tak, tak, to o tym mowa.
Tam
Są dwie sprawy.
Ci, którzy są zainteresowani nabyciem, złożyli wniosek o zasiedzenie, ale ta sprawa jest w tej chwili zawieszona z uwagi na toczące się postępowanie zasadności w ogóle nabycia tych 3 hektarów przez Skarb Państwa. Czyli jakby od początku wracamy, tak? Najpierw było to nabycie na Skarb Państwa, dopiero potem ewentualnie ktoś tam się starał o zasiedzenie tego. W tej chwili ci, co starają się o zasiedzenie, podważają w ogóle fakt nabycia tego gruntu na Skarb Państwa. I to się toczy.
To znaczy Skarb Państwa kiedyś, kiedyś tam przejął prywatny grunt tych właśnie wnioskodawców?
Tak.
Nie, kogoś.
Nie, nie tych wnioskodawców. Ci wnioskodawcy pojawili się w którymś tam etapie. Kiedyś to było takie mienie poniemieckie, tak?
Aha, rozumiem. Czy...
To było mienie
To było tak.
Tak.
poniemieckie, które było przejęte na Skarb Państwa. I teraz ci, którzy złożyli wniosek o zasiedzenie, podważają to, że Skarb Państwa nabył te 3 hektary.
Podważają przejęcie. To no, mądre.
No ale było to taką procedurą i jest tak.
Tak, ale to się toczy. Także wniosek o zasiedzenie w tej chwili jest w zawieszeniu, a toczy się sprawa o prawidłowość nabycia na rzecz Skarbu Państwa.
Toczy się. Kombinat ten i później blok, ale jest po kolei, tak.
Aha, no ale to mają Panie wiedzę, czy jeszcze są takie tereny, gdzie jeszcze są jakieś sprawy w toku? Inne? Czy tylko tutaj mówimy o suchym gruncie?
Nie, mamy chyba jeszcze, są jakieś postępowania toczące się, ale to musimy wystąpić do obsługi prawnej z zapytaniem, nie?
Tak, tak, jeszcze tak, tak.
Dokładnie jakie, bo to obsługa prowadzi.
Jak Państwo wystąpicie, to my wtedy wystąpimy mecenasowi poinformujemy.
My to wnioskiem, tak. Tak,
A będzie tam krótki opis, na jakim etapie to jest? Z takim opisem? Z taką informacją, taką, tak, żeby było, bo tak nam powiedzą, że tak mamy, ale generalnie nie wiemy, na jakim etapie, nie?
To my to we wniosku, tak, to my we wniosku po prostu określimy, tak, żeby była informacja. Tak. No, to tutaj sobie
Okej.
To pani wójt, nie?
już uszczegółowimy.
Tak.
Sformułujmy wniosek o to, żeby wystąpić.
Agnieszka, powtórz, co chciałaś.
Czy na dzień dzisiejszy toczą się
Tak.
postępowania sądowe?
Wnioskuję o wyjaśnienie
Znaczy wiemy, tylko nie, żeby nam wymieniono jakie, bo wiemy, że są.
Czy
Aha, no
No tak, bo wiemy, że są, tylko tak.
wniosek o udzielenie informacji w sprawie toczących się postępowań i na jakim one są etapie.
Tak, właśnie, bo wiemy, że są, tylko chcemy wiedzieć jakie i na jakim są etapie. Bo my nie domniemamy, że są, tylko wiemy, że są.
prowadzonych na temat postępowań o zasiedzenie.
postępowań sądowych.
One są wszystkie sądowe? Nie, nie wszystkie chyba, tak?
Nie no, zasiedzenia to tylko sądowe.
A, tylko sądowe.
Natomiast wcześniej były.
Jest określenie Etapu postępowania.
Na jakim są aktualnie etapie?
No, z określeniem etapu postępowania, czy coś chyba na takiej zasadzie.
I określenie etapu. Komisja Pani wnioskuje o udzielenie informacji na temat prowadzonych postępowań sądowych o zasiedzenie z określeniem etapu postępowania. Będzie to dobrze?
O zasiedzenie terenów gminnych?
O zasiedzenie terenów gminnych.
No ale to nie jeszcze, one nie są jeszcze terenami, one nie są terenami jeszcze, bo to gdyby było gminne, to znaczy, że już jest nasze.
No właśnie, o zasiedzenie nieruchomości może. O zasiedzenie nabytych nieruchomości, bo oni w jakiś sposób nabyli te nieruchomości.
No nie, na pewno przez
Nie.
Nie.
O
zasiedzenie, nie?
Tak, przez zasiedzenie będą nabywać dopiero.
zasiedzenie.
My mamy posiąść informację, jakie to są miejsca i na jakim etapie postępowania sądowego one są w tej chwili.
Określenie właśnie zasiedzenie z określeniem etapu postępowania w tym zakresie.
Tak, albo aktualnego etapu postępowania to można wszystko.
W tym zakresie. Aktualnego terenu to będzie lepiej brzmiało. Etapu postępowania.
Przeczytaj.
Wniosek. Komisja wnioskuje o udzielenie informacji na temat prowadzonych postępowań sądowych o zasiedzenie z określeniem aktualnego etapu postępowania. Kto jest za? Jednogłośnie. Nie ma radnego Ryszarda Baraszewicza. Teraz jest 3, 6 osób. 6. Bez Ryszarda Baraszewicza. Czy jeszcze są jakieś pytania?
Tak, 14 lat czy 1000?
Proszę.
Dwa krótkie. Czy my otrzymujemy jakiś podatek od nieruchomości, czy jakąkolwiek opłatę za użytkowanie wieczyste kanału ściekowego?
Podatek.
Tylko podatek od nieruchomości.
To jest w trakcie, jesteśmy, prowadzimy korespondencję odnośnie ustalenia służebności przesyłu na teren kanału.
Jakiego postępowania? Przesył? O przesył.
Przesył, to o przesył, tak. Tak jak pozostałe rzeczy, które są jakieś takie właśnie infrastrukturalne, tak.
I to znaczy, że taka opłata za przesył się należałaby?
Znaczy jesteśmy w trakcie.
Aha, dopiero występowanie.
Basia mówi o ustanowieniu służebności.
Tak, służebności przesyłu.
Jeszcze za poprzedniego pana wójta prowadziliśmy korespondencję w przedmiocie ustanowienia służebności.
Tak.
I
Tak? Służebności przesyłu. Ta sprawa nie jest zakończona, a jeszcze w tej chwili nie została przedstawiona nowej pani wójt. Tak?
to pytanie wtedy uzupełniające. Kto decyduje o tej opłacie za przesył?
Tą opłatę ustala biegły rzeczoznawca w formie operatu szacunkowego i pani wójt przysługuje prawo podwyższenia wynagrodzenia z tytułu służebności.
A ta ustawa to jest nowa jakaś o tą opłatę, czy to już jest stara ustawa, tylko nie jest stosowana?
Nie, toczy się, bo to jeszcze wcześniej było złożone.
Nie, jest uchwała Rady Gminy podjęta w sprawie ustanowienia służebności.
No. Tak.
Do tej pory było użyczenie, z tego co tak ja wiem. Użyczenie jest bezpłatne i to było tak traktowane, że nic nie mieliśmy za to. Natomiast
Znaczy nie było umowy, nie, umowy nie było, tylko tak.
Można, nie, w ogóle było bez umowy, nie było użyczenia.
A później właśnie było tak.
Po prostu za darmo, tak jak pani mówi, za darmo, ale umowy żadnej nie było.
Opłaty dodane infrastruktury.
A później wystąpił.
interpelację składałam i dostałam taką informację, że to było użyczenie to bezpłatne.
Aha, że nieodpłatnie powinien wykonać.
Tak, jako tak.
Oczywiście, że tak.
To tutaj wtedy dodam, jeżeli to tak jest, bo to jest taka w sumie dla mnie przynajmniej nowość, czy to gdyby się okazało, że ta opłata się należy, bo raczej wynika, że należy, ona by była tak naliczona, jak na przykład tam kiedyś ktoś za nieumowne użytkowanie drogi lata wstecz sobie policzył, czy to przedawniło się, a dopiero od teraz będzie można opłatę wnosić?
Nie, chyba od momentu założenia chyba od chwili wszczęcia teraz postępowania administracyjnego.
Tak, my zaczęliśmy tak, to będzie tak, ustalona opłata tak.
To będzie to ta data.
Mhm.
Znaczy, to trzeba zwrócić uwagę, bo to w niektórych sytuacjach można się cofnąć do 3 lat, w niektórych do 10 lat wstecz i
Tak.
Dokładnie przedawniło.
Zależy, jak stanowią przepisy.
tak.
Także
No jasne, dobrze.
Dlatego tutaj na pewno trzeba będzie się zwrócić do prawnika.
Czyli sprawa tu jest o tyle jasna.
Tak otwarta jest, tylko otwarta.
Ale to jeszcze jedno wówczas pytanie, żebym dobrze zrozumiał, bo tutaj wspomniały Panie, że opłatę adiacencką za drogi nalicza się, jak one są kompletnie wykonane, to znaczy zbudowane, tak?
Budowane. Od początku. Od początku.
Czyli mowa jest, komplet to jest kanalizacja, oświetlenie i tak dalej, rozumiem, tak?
Chodniki, tak.
Czyli, a jeżeli wcześniej było oświetlenie zrobione, a teraz reszta, to już opłata była pobrana za oświetlenie, czy teraz dopiero powinna być za całość pobrana?
Generalnie opłatę adiacencką z tytułu budowy drogi pobieramy za elementy nowo wybudowane. Nowo wybudowane, tak?
Tak.
Jeżeli w polu, szczerym polu, piaszczysta droga, czy tam jakaś śrutowa, powstaje droga z prawdziwego zdarzenia. Może być bez deszczówki, może być bez oświetlenia, ale powstaje droga. To naliczamy opłatę adiacencką, nie?
Rozumiem.
Może być taka sytuacja, że na jednej drodze najpierw jest naliczana opłata adiacencka, nie wiem, z tytułu budowy kanalizacji, a potem tam budujemy drogę od A do Z, czyli wtedy jakby dwa razy, nie?
Mhm. Tak. Tak. Dojdzie, rozumiem. No to przy takiej ilości u nas budowy to macie panie roboty, nie? Bo tych opłat jest każda nieruchomość osobno.
Na brak pracy nie narzekamy, panie Henryku.
Nie, no to czuję to.
Jeżeli o to chodzi.
<laughs>
Dobrze, to jest na inną komisję. Czy jeszcze są jakieś pytania?
Mogłaby mi Pani tylko przypomnieć wartość, no metraż tej działki w Pierwoszynie, bo nie wiem, czy jest sens, czy tam było 114 metrów, czy tam było 1400 metrów.
Ja zobaczę.
114.
Nie, jeżeli 114, to już nie będziemy drążyć.
O ten ZRID?
Mała. Nie, to zasiedlenie.
Nie, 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 o zasiedlenie.
To były dwie działki, 15 metrów i 99, to będzie 114.
A, dobrze, okej, dziękuję.
Nie zbyliśmy.
Nie, nie, my raczej tak, raczej nabywanie niż zbywanie gruntów.
No nie, nie. Takiej tendencji nie było.
Nabywanie, zbywanie nie było. Czy już niewiele mamy?
Znaczy my jakby budżet dokarmiamy takimi opłatami właśnie, czyli opłaty adiacenckie, renty, opłaty za UW.
Ale generalnie ta ostatnia kadencja to nie było
A z tego tytułu.
Nie, właśnie.
tendencji do tego, żeby wyzbywać się gruntów gminnych, a raczej nabywać.
A jak to jest teraz z tym mieniem o pozyskaniu tych terenów podmorskich? Czy, bo tu widzę, nie, za to tak, nie są wprowadzone do naszego mienia.
Których podmorskich Zatoka mówimy? No to nie są nasze grunty.
No właśnie przed
To nie
Nie są nasze
chwilą,
są nasze grunty.
grunty.
ale rozmawiałam, właśnie pytałam o to.
Są grunty Skarbu Państwa.
Przed chwilą.
Tutaj macie Państwo informację o stanie mienia gminy Kosakowo, czyli grunty gminne, nie?
Właśnie widzę, z tym, że my mieliśmy też uchwałą Rady, dla mnie to pozyskaliśmy te grunty, fajnie.
Nie.
Nie, obszar się zmienił.
Nie, nie, nie. Obszar gminy Kosakowo się zwiększył, tak?
Właśnie o to tu pytałam.
Ale nie własnościowo.
Tak.
Gmina nie dostała w prezencie tych gruntów.
Tak.
Tak?
Tylko do Urząd Morski.
No, zarządza tym, tak, jako zarządca trwały. Tam właścicielem jest Skarb Państwa, a wykonawcą tego
To nie są wykazane, tak.
Oni zarządzają i odpowiadają, rozumiem.
prawa własności. No, dokładnie, tak.
To ja bym miała tylko tyle. Czy ktoś jeszcze?
Nie, dziękuję.
Nie ma.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Przechodzimy teraz do sprawy różne punktu.
To ja mogę?
I tak w sprawach różnych mamy, może zanim jeszcze, to mamy złożoną uchwałę, przynajmniej do wiadomości naszej, której autorem tu jest radny Adam Szczuko. Uchwała jeszcze była korygowana.
Tak, tu już mam aktualną wersję, taka jak jest.
Tak? Może poproszę wtedy o informację na ten temat.
Dobrze, to ja wtedy już wszystko wtedy powiedzieć, tak, o co chodzi?
Tak, tak.
Dobra, projekt uchwały dotyczy zmiany uchwały z 2018 roku o stypendiach dla uczniów. Od 2018 roku no, nie było to nowelizowane, tam są już nieaktualne zapisy dotyczące gimnazjów. No oraz w związku z inflacją też dotyczy to podniesienia kwot tych stypendiów. Obecnie one wynoszą dla szkół podstawowych 200 zł, dla szkół ponadpodstawowych 250 zł i dla studentów 350 zł miesięcznie przez okres 10 miesięcy za rok ubiegły.
No, pół roku.
Tutaj moją propozycją, którą no, policzyłem po prostu na wskaźniku inflacji podany przez GUS, to by było waloryzacja do 300 zł dla uczniów szkół podstawowych, 375 zł dla uczniów szkół ponadpodstawowych i 500 zł dla studentów. To są kwoty tam lekko zaokrąglone. Przy założeniu inflacji.
To są skutki finansowe.
Mhm.
No tak,
Czyli
Tak,
tak
To już w
tak.
dopiero,
budżecie już
to bardziej się
no
jest, tak.
nadaje
właśnie, a budżet to jest
A już mamy tak.
merytorycznie, natomiast jest to uchwała na komisję również i finansów.
finansów.
Bo nie są zabezpieczone środki na razie na...
Nie mamy tak.
Ja tutaj to właśnie też no, do podjęcia decyzja, bo ja ogólnie w uchwale tu ująłem, że te zmiany by weszły dopiero w 25, bo właśnie wziąłem pod uwagę to, że tak jakby no, pieniądze się mogą nie znaleźć. Chociaż no różnica względem tego, co jest obecnie, to jest 3750 zł, więc przy budżecie gminy to nie są zbyt duże pieniądze jednak.
No to ja zaraz będziemy w sprawach różnych, to o 100 zł jest wojna teraz.
Aczkolwiek
Jest no, rok szkolny, akurat zaczyna się we wrześniu, to
Tak.
tak, dlatego no ja tutaj przyjąłem ten wstępnie 25 wpisałem, że to od 1 września 25 roku by było, żeby właśnie spokojnie ten zabudżetować te
A
spokojnie, tak.
zmiany, nie?
I to jest po 10 tych.
Tak, po 10 miesięcy, to tak jak już od nastu czy 10 lat jest przyjęte, nie?
miesięcy.
Ale tutaj na przykład no dla mnie to minimum pół roku zameldowania w gminie to trochę mało.
Ja bym też dała co
Rok.
Ja bym co najmniej rok bym dał, tak.
najmniej rok.
Pół roku to jednak jest coś.
Ale to jest kwestia po prostu zapoznania się i
Dobrze, no.
Tak, bo to tak.
dyskusji, bo to ja to myślę, że tak.
To tak wstępnie ja uważam, że należy poprzeć. No faktycznie no nie są to aż tak duże środki, natomiast motywacja jest znaczna.
Tylko mówię, no na nowy budżet 2025, no i pierwsze musi też Komisja Finansów, nie?
A to by miało wpaść już na sesję na 11?
A studenci mieli ile?
No właśnie, ile to było wcześniej?
Studenci mieli 350.
Zrzuty tutaj, no.
300 to 150 lat.
Tak, no tylko mówię, no to było liczone tak na oko, to sobie można napisać 450 na przykład, tylko no ja to, żeby podeprzeć to danymi, no to ja to na wskaźniku inflacji wszystko wyliczałem, żeby właśnie nie było, że ja sobie z palca jakieś kwoty wyciągam i bez żadnego uzasadnienia.
Poprzedane
Nie no, że komisja, bo tak nie mamy, że zapoznała i tu będzie do procedowania, bo i finansowa się musi tym zająć przede wszystkim. A tam jeszcze ta zmiana w tym regulaminie, o której mówi tutaj kolega, tego okresu, tak, to żeby to jeszcze ewentualnie w tej uchwale zmienić, wydłużyć ten okres.
Mhm. Właśnie tak, co najmniej okresu, ale to...
I tam ja tam też jeszcze jedno, mogę?
No właśnie tutaj kwestia jest, nie wiem, czy to są wydrukowane dla wszystkich, czy
Jasne, jasne.
No właśnie,
tak...
Nie, tu pani Arleta tylko przyniosła to jest ten nowy projekt, a tu jest ten obecnie obowiązujący.
Możemy dziś tylko zapoznać się,
Bo to ten, bo nie jesteśmy w stanie
bo
natomiast
tego, będziemy sobie
nie,
później
przerzucać i czytać jedną opcję, to wiesz, to bardziej chodzi o to, żeby każdy miał do tego dostęp.
tak, bo no,
potraktujmy to jako dziś zapoznanie się z projektem uchwały dla komisji, bo ja dostałam to wcześniej, się zapoznałam i dlatego dziś to przedkładam.
a my tu jako z dyskusji też prosimy, żeby uwzględnić
Natomiast na kolejnej komisji
Tak, ten czas i
ten czas,
podejmiemy wnioski.
weryfikację i nasze uwagi
no.
Tak, nasze uwagi, tak.
ewentualnie do tego.
Ale możemy to dostać na maila?
No dlatego,
Tak, oczywiście, że tak.
Tak, tak.
Tak, bo ona zostanie złożona i pani Arleta przekaże wszystkim, bo tam jeszcze były korekty pewne.
Tak, były korekty, bo to też z prawnikiem tam jeszcze było omawiane, aczkolwiek to już tam no zmiany kosmetyczne, bo po prostu te ustawy, te zapisy ustaw się zmieniły, numery.
Tak. Aktualizacja.
Tak, dokładnie. I taka jeszcze jedna zmiana, to też prawnik zasugerował, żeby w paragrafie 11, gdzie jest zapis o tym, że w komisji będzie corocznie reprezentował jeden dyrektor jednej ze szkół podstawowych znajdujących się na terenie gminy Kosakowo, to żeby był też zapis, że to będzie rotacyjnie, czyli że tam za każdym razem.
ale tak to się dzieje.
No tak, ale to nie było nigdzie
Ale trzeba to zaznaczyć.
Aha, bo co roku był inny dyrektor innej szkoły.
zapisane, to żeby po prostu było zapisane, że tak będzie. Tak, no a to po prostu jest dopisane, żeby tak było.
To co, przyjmujemy tylko do wiadomości tego, nie będziemy...
Ale szkoły podstawowe tylko dla ósmych klas?
Tak, bo to wynika z tego, ten statut był pisany w momencie, jak były te zmiany. Kiedyś gmina w ogóle dla uczniów szkół podstawowych nie dawała stypendiów. Były dopiero od gimnazjów się te stypendia naukowe zaczynały.
Tak, a później jak gimnazjum zlikwidowano, to
Tak, to wzięto te klasy ósme, no bo te klasy...
No ja tutaj, ale tutaj też propozycja, ja bym już tu brała od szóstej, szósta, siódma, ósma, bo to są nasze dzieci i my powinniśmy promować dzieci z naszych
No ale to i siódme były w gimnazjum wtedy. Oczywiście. Dokładnie.
Tak.
szkół.
A co mówi ustawa ministra edukacji, czy rozporządzenie na temat stypendium?
Też na komisji, ale to nie jest narzucone, to jest każda gmina ma...
Ja wiem, że nie jest narzucone.
Słuchajcie, może tą
Nie, nie jest.
Ale podstawa tak.
dyskusję przenieśmy na następną komisję, bo dziś
Tak.
No, jesteśmy zaskoczeni troszkę teraz.
już każdy zorientuje się.
A mogę skończyć, Pani Przewodnicząca, myśl? Bo my o tym już rozmawialiśmy właśnie, że będziemy chcieli zmianę tego regulaminu i o czym mówię.
Proszę bardzo.
Kiedy to ma gimnazjum?
Nasza propozycja już wtedy była, że chcielibyśmy z nową kadencją, żeby wprowadzić szóstą, siódmą, ósmą klasę, żeby promować dzieci z naszego rejonu i dla naszych, bo tak generalnie studenci mają nagrody rektora, dyrektora, mają tam gdzie praktyki, mają naukowe, a nasze i mogą, i pracują, o właśnie, tak jak tak jak mówisz, Agnieszka, jeszcze dorabiają, a my tutaj chcielibyśmy, żeby te środki zostały właśnie dla naszych, bo one tutaj mają promować nasze szkoły.
Dokładnie. I mogą pracować dodatkowo. Dlatego z tymi studentami też bym się zastanowiła. Może zlikwidować. Tak. Oczywiście.
I taki tutaj też,
To ma być motywacja dla tych najmłodszych do nauki.
tak, 6, 7, 8, no.
Student już jest pełnoletni i
No.
No nie, ale bez przesady.
Także
To teraz wracamy do tego, co już było 5 lat temu. Pani chyba 5 lat temu też była i też chcieliście skasować te stypendia dla studentów. Dlaczego wy tych studentów chcecie zlikwidować, nie?
nie, ja nie, ale ja nie mówię, że zlikwidować.
Ale student dostaje stypendium od rektora, jak się uczy.
Może, ale nie musi. A dlaczego my jako gmina,
Ale my nie mówię, że likwidować.
dlaczego my jako gmina też nie możemy studentom dawać pieniędzy?
Słuchajcie, ja bardzo proszę, w tej chwili jest temat.
Ale